Ewakuacja w Afganistanie nawet tak nie wygląda. Straszne. O! O kurwo jebana! No pojebało cię, stary dziodzie?
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no.
Kto?
They're coming.
Kto?
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Take it!
Bierz to, kurwa! Co nadeszło? Co to jest?
Hey, are you listening?
Hey!
O, kurwa, nie chcemy tutaj być.
What the?
Kretoszczury jebane. Ale czemu mnie nie zabił? O kurwa!
Dead body? Wait, there's more.
Mi wystarczy jak na pierwszy raz. Mi jak na pierwszy raz, widzowie, wystarczy.
No jedno jest pewne, moi drodzy, no o. Z nożem możemy więcej.
Who are you?
To jest ten. To jest on.
There was an accident down on the road and... What's going on?
Ale jakie detale twarzy, jaka animacja. O kurde.
Oh no. They're coming.
Kto?
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
Mam scyzoryk! Ale dobry szwajcarski mam, kurwa! Dobre scyzoryki są! Co to jest?
Take it! Take it!
O kurde.
Hey, are you listening?
Hey!
Oż ty w życiu! Czy mogę go Mogłaby tak strzelba tylko wypaść. Co jest?
Dead body?
Chyba nie jedno.
Wait.
Co to za klimatyczny składzik? Ej, Niemcy już poszli, możecie wyjść. Wojna dawno się Nikt im nie powiedział? Nie, jak ja widzę coś takiego, będzie śmiesznie, nie?
Jesus Christ.
No takich rzeczy Oruhara... <laughs> Boże, Uruhara. Nie musisz tłumaczyć, Oneksa.
What the hell is wrong with this place?
Jest w nim stado niezidentyfikowanych trupów.
Kierować się Chrisem. No musiał mieć jakieś swoje powody, ale oczywiście to wszystko musi być bardzo tajemnicze. Jajku, aż się boję tego uchylać.
Ah!
Jezu!
No, no! Friendly! Friendly!
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Take it there. Take it!
Huh?
Take it!
Chyba się zaczyna.
Tell me what's out there.
Hey, are you listening?
Hey!
Come on!
What the?
Nie wierzę. Serio?
Dead body? Wait, there's more.
Chryste panie Ethan. W co ty się znowu wpakowałeś tutaj? O Jezu, tych ciał jest dużo więcej.
Jesus Christ. What the hell is wrong with this place?
Jakie ładne dywany w ogóle. Nie mogę przejść? Mogę tu przejść, dobra. Nie no, boję się takich momentów.
No, no! Friendly! Friendly.
Ja pierdzielę, dobrze, że trafił.
Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Take it! Take it!
Co?
Tell me what's out there.
Hey, are you listening?
Hey!
What the?
Ja pierdzielę, ty. Gościu był reverse Świętym Mikołajem. Co to? Co to jest?
Dead body?
A, dzięki za podpowiedź.
Wait, there's more.
I oni wszyscy nie żyją? Ale to musi śmierdzieć.
Jesus Christ.
Otworzyć po prostu. To wygląda jak coś, gdzie taki obvious
No, no! Friendly. Friendly.
screamer wyskakuje.
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Take it! Take it!
Mogłem nie dawać tego poziomu trudności hardcore na starcie.
Hey, are you listening?
Pan dziadek jest... O skurwysyny. Wow. Chciałem powiedzieć, że pan dziadek jest bardzo spanikowany, ale teraz już chyba jest dosyć spokojny. O wow. Nice. Ale mam czarno przed oczami. Dobra, wy też. Woo!
Dead body?
A lot of dead bodies.
Wait, there's more.
Nice. To mi się podoba. Ale dalej
O, rozwiązaniem każdej sytuacji dla mnie jest tutaj tylko iść. Ty, tutaj chyba mogę wejść. Ciach! Nie, nie ciach. Dobra, po prostu <laughs> odchylimy materiał. Kurwa, kuloodporne, noże odporne.
No, no! Friendly. Friendly.
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down the road and...
Dziadku, jednak to ty!
What's going on?
Wilki jakieś. Jak już zginiesz, to wezmę twoją strzelbę.
They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Chowa się za szmatą. Uuu, dał mi pistolet.
Take it! Take it!
Dobra, kurwa, czas na test. Umiejętności. Strzelamy.
Tell me what's out there.
No, autentycznie mam wrażenie, że jakieś psy nas zaczną zaraz napierdalać.
Are you listening?
Hey!
O nie! Dziadku! Kurwa, no i tyle by było ze spadku. O. Ja, dobra, to chyba nie jest człowiek. Dzień dobry. Ty, no wyglądało jak ludzka twarz. O nie, dobra, to są ludzkie twarze. Ja pierdolę.
Dead body?
O. Całkiem sporo dead body.
There's more.
Wszyscy nie żyją? Możemy to jakoś sprawdzić? No chyba nie żyją. Ja pierdolę. Dobra, witam szanowne zgromadzenie. Mam nadzieję, że jakby żadne z was nagle nie ożyje i nie zacznie mnie napierdalać. Bardzo bym sobie tego nie życzył. Chociaż jak już mówiłem, jest wiele opcji na powrót do życia w świecie Resident Evil.
Jesus Christ.
Ta, coś czuję, że oni wcale
Czasu. Aczkolwiek ludzie mieszkają w takich syfach nieziemskich, no. Nie da się ukryć, że jest sporo tego.
A!
Friendly.
O Jezus, przecież by mnie zabije...
Friendly.
Who are you?
Ja pierdolę.
Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
No po co strzelałeś? W ogóle czemu strzelasz od razu i to... Kurwa, dziwne, że mnie nie zabił, no.
They're coming.
Kto idzie?
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
Nie mam.
No, why would I?
O, zajebiście.
Take it! Take it! Tell me what's out there.
Ja nic tu nie widzę, ziomek.
Are you listening?
Hey!
Okej, no dobra, to taki sprzedawca z... Nie sprzedawca, no tak, sprzedawca z Resident Evil 2 w sklepie, który po prostu zabijają go zombiaki od razu na samym początku. O kurwa. O, to ten sprzedawca, o Jezu. Ale dobrze zrobiony, kurwa.
Dead body?
Nie, to nie jest sprzedawca. Ale tak myślałem.
Wait, there's more.
Jest tu parę. Nie, ale dobrze, jak na martwe ciało zrobiony, bardzo dobrze. No, to takie składowisko widzę tutaj. Trochę tu jest osób.
Jesus Christ.
I wszystkie jakąś taką śmiercią.
What the hell is wrong with this place?
No właśnie, jaką? Nie mają takich ewidentnie widocznych ran. A to są te same modele w ogóle. Będę po nich szedł teraz.
Dawno. Albo jest po prostu tak zimno, no w sumie śnieg jest. Gdzieś tam zalega. O.
No, no! Friendly! Friendly.
What the hell?
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Take it! Take it! Tell me what's out there.
Hey, are you listening?
Hey!
What the? Dead body? Wait, there's more.
I tutaj powinien <clears throat> Ethan powiedzieć: shit, here we go again. Prawda? Oh shit. Ale dobrze nas rozdzieliły. Te potwory.
Jesus Christ.
Jednego na górę, drugiego na dół.
Ja rozumiem nie sprzątać tydzień, ale 8 lat? Znowu ta pani. Kurde, to jest chyba ta, która nas witała w tej wiosce w demku.
No, no! Friendly. Friendly.
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and... What's going on?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No.
No, why would I?
Take it! Take it!
Oh my god.
Hey, are you listening?
Hey!
What the?
What the... Już? Mogę strzelać? O kurde, hopie.
Dead body? Wait, there's more.
Oh no. Cała rodzina. Ja pierdzielę. 10 strzałów.
Jesus Christ.